Maryjo, ukochana Matko, przychodzę dziś do Ciebie, zmęczony i pełen trosk. Ty jesteś Matką Miłosierdzia, więc proszę, wejrzyj na moje serce i przyjdź mi z pomocą. Ucz mnie ufać, tak jak Ty zaufałaś, bo Bóg mówi w swoim słowie: nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umacniam Cię i wspomagam Cię. Wierzę, że Pan jest blisko tych, którzy Go wzywają. Wierzę, że nie zostawia mnie samego. Dlatego proszę Cię, Maryjo, otocz mnie swoją matczyną opieką, wyproś mi siłę, pokój i światło w tej trudnej chwili. Zawierzam Ci wszystko, moje sprawy, myśli, lęki i nadzieje. Zaprowadź mnie do Jezusa, bo tylko On może dać prawdziwe ukojenie. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Amen.